Hej, cześć, siemano, z tej strony Kofolor kropka p l i dzisiaj gramy w Minecrafta. Wraz ze mną są dzisiaj Magda i Wiki. <laughs> One niestety nie grają, będą z nami rozmawiać tylko. Dobra, do, do którego typa? Ej, tu nikogo nie ma. Nie, tu coś jest. Tak, kaktus. A nie, to melon. Cicho <laughs> bądź. Cicho bądź. Jeśli cykam tam przejść. Najpierw wodę wyleję. Cicho bądź. Bo mnie rozpraszasz, ja jestem nastawiony umysłowo. Wiem. Dobra, to widzimy się za chwilę na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy już na kolejnej arence tego już odcinka. Bierzemy wszystkie rzeczy ze skrzynek. Uuu, złote jabłko. Mazda, widzisz, widzisz jak to u mnie wygląda?
O, sorry.
Bananek. Nie, bananek, bo mam teksturpaka, a ty nie. Ha, lama.
Spytam go.
Lama z ciebie. Ej, no nie na odcinku!
Nawet masz jakiś telefon?
Co? No, y, Flo, y, Florentyna ma mój.
Na pluszowy podarki. A nie taki do oddania.
No to trudno. Dobra, jestem. Ej, dobra, i Mazda iść na środek? Spoko. Zamknij ten swój przerozumiały ryjec. Ja bo nie posłuchałem Mazdy. <laughs> Kuźwa. <laughs> O, nie posłuchałem Mazdy i wygrałem. <laughs> Dobra, mamy seta. Idziemy na środek. Dobra. Ej, ja jestem na środku, magia. Normalnie Harry Potter. Fuck, fuck, ktoś mnie bije. Nawet banana nie zdążyłem zjeść. Widzimy się na kolejnej. Dobra, jesteśmy już na trzeciej arenie tego już odcinka. Musimy tym razem to wygrać. Tym razem nie ruszamy się z wyspy, siedzimy. Zamknij ryj. Nikt ci nie pozwolił się odzywać.
Mapa by... Czekajcie, ja to zmienię. Mapa by... Gotowe! <laughs> Mapa by Sidor i Gitas. Ej, co jest? E! Jak ja tego nienawidzę. Fuck. Wow, Marian. Ty, e, Zeus! Nie tak głośno trochę, co? <coughs> O kurwa. Spadam! O fuck! On mnie zabije! On mnie zabije! To Marian! Czekaj. Ty, czemu mi się życie nie regeneruje? Ten Marian we mnie strzela. Nie, nie chcę z łuku. Nie, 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 nie. Zły Marian. Nie obrażam twojego sąsiada, tylko tamtego o Mariana. Dobra, to tamten będzie Jacek. A teraz nie obrażam mojego taty. To będzie Lodzia. No. To będzie... To wy się kłóćcie, jak go nazwać. <clears throat> Boże, ten odcinek już trwa cztery minuty. To jest za długo. Fuck! Nie, nie zrzucaj mnie. Marian! Znaczy, Zbyszek, czy tam Marian i jak on tam, nie wiem. Józek! Dobra, Józek mi pasuje. Gites. Józek! Nie, nie, nie szczelaj. Józek, nie szczelaj, ty Marianie jeden, ty łysy. To jest łysy Jacek. To jest Józek i łysy Jacek. Siema Józek, siema łysy Jacek. Spadł. Co debil. Co za łom. Utorrent. On miał na imię Utorrent. Nie, on miał na imię Utorrent. Ej, dobra, ja, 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 ja to walę. Ja, no! Cofa mnie. Ej, no to jest, to jest, to, to jest chamskie, on to mnie cofa. No! Tym razem. No parkura nie mogę uprawiać, no. Boże, ale ta arena długo. O fuck.
No i nie mam, nie mam czym się podsadzić i tak. Boże. O, spadłem. Mhm. Marian! O Boże. Idę do tego kolesia, najwyżej spadnę. Ja nie chcę tak stawiać tych klocków. Klocków. Sidor versus klocki. Nie! Widzimy się na kolejnej. Jesteśmy już na czwartej... Która to arenka? Czwarta? Czy już, czy piąta? <laughs> Dobra. Spoko, nie wnikam.
Lala, jesteś na dole?
Jesteśmy w balonikach. Baloniki? No mów, no nie powiecie chyba, że nikt nie lubi balonów. Ja lubię bardzo. Nic, nic. Musimy mieć budulca. Musimy to skopać. Ma zdanie pięć. Przynajmniej nie na... No to Wiki! Wiki! No Magda! Oni na odcinku. Magda! Nie żwalaj na Wiktorię. No to Wiktoria, nie żwalaj na Magdę. Ja? Jak to ja? Ja na odcinku nigdy nie pierdziałem. Nie! Boże. Ups. Lawę wylałem. Zamiast wody. Ty, a bo pępek jakiś jest koleś. Ej, dobra, widzimy na tej are- się na tej arence. Może ją wygram albo spadnę. No dobra, niestety tej arenki nie wygrałem. Kończymy ten odcineczek. Na dziś to by było tyle. I to był drugi już odcinek ze Skywarsów. Hej, cześć i nara! Pamiętajcie o subskrybowaniu i komentowaniu i udostępnianiu dla innych osób. I dużo łapek w górę, bo to naprawdę motywuje do dalszej pracy. Cześć!